Kij selfie Yunteng 1288 zakupiony na AliExpress. Koszt takiego kija to 45 zł dokładnie. Przesyłka jak zwykle około miesiąca. W zestawie jest uchwyt na telefon. Przy całkowitym rozłożeniu zaczyna się to tak chwiać, dlatego lepiej nie do końca, wtedy jest to sztywniejsze. Przynajmniej ta ostatnia. W zestawie jest pilot Bluetooth. Przełącznik on-off. Parowanie z telefonem jest bardzo proste. Ja już mam połączone. Yunteng. Jednak z tej opcji, bez względu na to, co nacisnę, on zrobi zdjęcie od razu. Czy plus, minus, czy aparat, zdjęcie. Aby korzystać z pełni tego pilota, według instrukcji trzeba pobrać specjalną aplikację. Ja nie zamierzam tego robić, nie potrzebuję zoomować do selfie. Według tego, co napisał producent do iPhone'a, nie ma żadnego problemu. Bez aplikacji powinno działać. Z pilota bez problemu idzie robić zdjęcia przednią, tylnią kamerą, tyle że trzeba ją zmieniać manualnie na telefonie poprzez wybranie odpowiedniej funkcji. Sam kij wydaje się dość solidny. Powinien sprostać wszystkim wymaganiom, które stawiam takiemu przedmiotowi. Cóż mogę powiedzieć? Przetestuję w czasie wakacji na pewno.